Siemandero, wędkarskie wariaty, słuchajcie, nie wiem, czy poznajecie po tym, co jest za mną, gdzie się znajdujemy. No znajdujemy się i rozpoczynamy sezon dwa dwadzieścia pięć na hiszpańskim Ebro. E, nie wytrzymaliśmy, ruszyliśmy. Jak już wcześniej wspominałem, nasza choroba jest niewyleczalna, więc zawinęliśmy się, pojechaliśmy i y, walczymy, co nie? Bo na razie walczymy. Y, efektów na tą chwilę nie ma. Jesteśmy w czarnej dupie. Tutaj y, kaweczka elegancko się leje od y, szefa, szefa naszej kuchni.
Siemano.
Cześć Piotruś, przywitaj się. Przedstawimy wam jeszcze na szybko, bo słuchajcie, później jakoś rozwiniemy się, poopowiadamy, coś pogadamy. Tu jest Mandżur i nasz nowy zawodnik Dominik, karpiarz, więc, więc będzie i sumowo, i karpiowo.
Hejka.
Miejmy nadzieję, że zobaczycie efekty i nasze pomysły.
Wstydliwe biorą te rybki na razie.
Coś tam siedzi. Może jakiś żywiec będzie. Będzie, będzie. O, jaki piękny.
Na sześciu metrach. Patrz, ile masz ryb przy swojej tej. Sumy, kurwa. To nie?
<laughs> No.
Pięknie. Ty, no nie taki mały. Jak ładnie, jaki złoty.
Pak się, kurwa.
Masz kamerkę włączoną?
Mam.
Super. No podejdź do mnie. Takim wariatem. Piękny.
Wyczekałem go spokojnie.
No, widziałem, że już fajnie, ładnie jechał.
Czułem, że pobrał.
No.
Coś takiego, zobacz te dziecka, jaki ładny.
<laughs> Piękny Piotruś, czekaj.
Patrz, jaki ładny złoty.
Zrobię ci zdjęcia, bo ty ze złotym to musisz mieć, chłopie.
No też takiego chcę jeszcze, żeby w życiu takiego nie złapał.
To jest twój twój ulubiony kolor sumika.
No. To jednak są tu ryby.
No i słuchajcie, mamy pierwszą rybkę. Jak zwykle to bywa z nami na pięknej rzecze, rzece Ebro. Złoty sumik musi być zawsze. No i kolejny piękny, patrzcie się, jaki cudowny, cudownie wybarwiony złoty sumik.
Krzysiu, rozpoczęcie sezonu dwa dwa pięć.
Tak jest.
No i elegancko.
<laughs> Elegancko. Cudowny. Super, panie Piotrku.
No dobra. Będzie większa ryba. To już nie są żarty, będzie metr. Ebro, to jest Ebro, metrówki są. Gruba dwójka.
Nie wiem, czy zjeżdżać, czy nie. No teraz nie mam zamiaru.
Nie zarzucaj, nie. Poczekaj.
Idzie. Idzie, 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 idzie. Ustawia się. Piotrek, dwa słowa o tym, co się wydarzyło e, i, i co, jakie są plany dalej, co robimy.
Dobra, najważniejsza rzecz to jest taka, że wyrwaliśmy się w końcu na ryby, czyli po yy, mm, dwóch miesiącach przerwy, dokładnie. I druga rzecz najważniejsza, mamy kompana, karpiorza, który nam łapie żywce, oczywiście, które później i na trupa do wody.
<laughs> Dokładnie.
Generalnie dwa dni wędkowania, totalna katastrofa. Dominik połapał parę rybek, ale nie dużych. Chce złapać dużego karpia z dwadzieścia kilo, także musimy znaleźć miejsce, żeby takiego karpia walnąć, a my liczymy na duże sumy. Sumów w ogóle nie ma. Pływaliśmy trochę, sondowaliśmy, parę ryb widać, ale bardzo mało. Złapaliśmy jednego, tam metr dwadzieścia, Krzysiu sobie pyknął. Yy, I co? Nie ma sumów, zestawy zostawi-, rozstawialiśmy wszędzie, gdzie się tylko da. Na płytkich wodach, na głębokich, na kantach. W najróżniejszych miejscach, na pelet, na wszystko, nie? Yy, także Ryba nie bierze, ale jesteśmy pozytywnie nastawieni. Pakujemy ten mandżur, bardzo dużo tego wszystkiego jest, bo Krzysiu sobie nakupował namiotów, nam nakupował łóżek, wszystkiego, także bajka. Pakujemy się, lecimy na inne miejsce. Tamto miejsce to już jest w ogóle istna petarda. Myśleliśmy, że nie możemy jechać w za dobre miejsce, bo byśmy za dużo nałapali. Teraz jednak już celujemy w najlepsze miejsce. Znaleźliśmy, pojedziemy i zobaczymy, co się będzie działo. Tyle w temacie.
Dokładnie. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze tak na szybko rozłożony mandżur, chociaż tam będzie wiele okazji. Dominik swoje M jeden ma w aucie, Webasto, wszystko pełen wypas, łóżko karpiowe, więc w sumie jest nawet lepiej przygotowany od nas. A u nas co? Namiocik wjechał do naszego teamu. Bardzo fajnie to wygląda, powiem wam, że mega fajnie się śpi. Mamy tutaj, trochę nam deszczyk popadał, więc fajnie nas to ochroniło. Łóżeczka, tak naprawdę tylko ryb brakuje. <laughs> Słuchajcie, dobra, odezwiemy się później, pokażemy wam później co i jak, może coś więcej opowiemy. Na razie jesteśmy troszeczkę zirytowani, ale pozytywnie nastawieni, bo przyjechaliśmy w sumie, no co, co można powiedzieć, do Hiszpanii, jesteśmy na Eskatronie i mamy zamiar złapać naprawdę olbrzymie ryby i pod względem karpiowym i sumowym. Dobra, my zwijamy mandżur, przenosimy się, widzimy się na tamtej miejscówce. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy troszeczkę strani. Spakowaliśmy cały mandżur. Dominik tam ciśnie autem. Zapinamy, tu mamy przyczepkę. Tu widzicie, tam w tyle mamy przyczepkę, zapinamy przyczepę. Część mandżuru mamy schowane na łodzi. Wędziska, głównie Piotrek to wszystko zabiera, będzie powoli cisnął na drugą miejscówkę, bo tam z trzy kilometry, cztery, może pięć, może sześć, nawet nie wiem w sumie. E, mamy kawałek drogi, e, ale zapinamy łódź. E, Piotrek również wskakuje na łódkę e, i lecimy na nową miejscówę i tam się będziemy widzieć, słyszeć i mam nadzieję, że będą w końcu hiszpańskie efekty, bo powiem wam, że chyba się załamiemy, bo ja wiem, że no zdrowym, no na szczęście Dominik też nie jest zdrowy. Nie jest, jest cholernie chory. To jest ta sama choroba psychiczna, tylko karpiarstwo. A chyba to karpiarstwo to jeszcze gorsza choroba niż to sumiarstwo. A na pewno droższa w utrzymaniu. O, poszła maszyna! Pogoda jest w miarę, no mieliśmy trochę deszczu, ale jest super, z tym, że no, na tym odcinku rzeki jest co totalna, totalna dupa wołowa, nie ma nic. No i dobra, obóz przeniesiony. Teraz delikatny relaks. Chłopaki tutaj rozgrywają poważną partię w szachy. Trzeba się jakoś relaksować, ogólnie rzecz biorąc. Jest poważna rozrywka.
Tyle nam zostało, Krzysiu.
No, dokładnie.
Czekać na rybkę i grać w szachy.
No i co, relaksujemy się po ciężkiej robocie i czekamy na wędkarskie efekty. Bo na razie nastroje są ogólnie rzecz biorąc słabe. No ale nadzieja umiera ostatnia, więc jutro wam pokażę ten syf, co my tutaj mamy, bo jest grubo. Jak zobaczycie Tangiri, to mi serce tak pęka. No ale cóż się nie robi dla sławy i dla efektów wędkarskich. No panowie, jest być może wymarzona ryba Dominika.
Ale kurde, powiem ci, ciężko będzie. Włazimy do łódki, co? Bo tak go nie, nie ma szans.
No dawaj.
Nie mogę go ruszyć w ogóle.
Dominik. Śpią.
Spiął się.
A.
A idzie jeszcze, widzisz go? Tam go.
Kurwa, tam na skałki.
Radość nawet z leszczyka.
Chłopie, tu nie ma w ogóle ryb jak...
Dominik złapał leszczyka.
Na bezrybiu i rak ryba.
Przepraszam was, zakrztusiłem się. Słuchajcie, z wyprawy sumowej jesteśmy w dupie.
I ale to, to nie są leszcze, to są, to są krąpie.
Zrobiła się wyprawa federowa. <coughs> Dominik uratował honor teamu.
Nie, to jest też, bo krąp ma czerwone płetwy. Do siaty ładujemy.
Ty, może kurde łamiemy te wędziska albo przezbrajamy się na widerka. Tak, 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 tak się właśnie wygląda. Słuchajcie, a pokażę wam Tangiri. To to już jest dopiero petarda. O, proszę. Chlew, syf, brud, smród.
Tak, Krzysiu.
Znowu branie, panie Dominiku?
Spokojnie, nie pchać się, każdego przyjdzie kolej.
<coughs> Nie no, słuchaj, bo musimy coś nagrać.
Dominik, następny, Krzysiu, Dominik, następny rzut tak metr w lewo, bo troszeczkę zeszło ci w prawo, także metr w lewo i powinno dobrze wejść.
Bardzo ładnie, bardzo pięknie. A, a sumówki są w dupie, no.
Wiemy złapać te sumy.
Tu są dwie zapięte w prawo i tam też są dwie
A, Dominik, wiesz co? Ciesz się, że nie przyjechałeś z nami, jak byliśmy na jesieni, bo tak jak byliśmy, było miliard much.
zapięte wzdłuż brzegu na podwiązkę i w środek w koryto rzeki.
Rozumiesz? Miliard much latało. Jak siedziałeś, było miliard much. Na łódkę jak wyszliśmy, to było z tysiąc much.
No i kolejna rybka siedzi. No i to się nazywa sumowa wyprawa.
Ty.
Na fiderka.
Będzie rekord chyba.
Nie no, to jest wszystko jest jeden sort. No.
Nie.
No szkoda keszla.
Weź robisz tak pięknie.
Kurcz, żebyśmy takie żywce mieli w Krakowie. U nas to, Piotrek, ja ci powiem, że u nas jest wszystko zawsze na odwrót. Są ryby, nie ma żywców. Nie ma ryb, <laughs> sumów, są żywce.
Daj. Daj latarnię. Daj tu.
Ho, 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 panie.
Krzysiek!
Co?
Nasz podbierak!
Dawaj szybko chodź!
No idę.
Super.
Ciul. Dobra, dziękuję.
Spiąłeś? Ciekawe, czy zerwał, ściął, czy ten. Czy, czy się spiął? Zaraz będzie.
Ale ten drugi też jedzie. Nic nie chcę mówić.
Ty, rzeczywiście. No.
Ha! To nie koniec. Mówiłem panowie, że to nie koniec. Trzeba było wziąć od razu dwa kije. Tak, tylko myślałem, że ma zaczep, wiesz, z tą.
I ta też jedzie ryba. Wlazł drzewo, chłopie. Zobacz, jak wiedział, gdzie przyjść.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Musisz się obrócić, Piotr.
No, i obróć, no.
Bo poszła teraz metr niżej. Teraz, teraz jej nie widzę, odjechała.
Ciąga mi żyły cały czas. No.
No, jest teraz na ośmiu metrach. Przez chwilę było widać. Eee, tak. Na siedmiu metrach. Ale już po, jest za daleko, nie widzę jej. Ale dobra, to jest ryba taka z siedemdziesiąt centów albo może więcej.
Dobra, ale...
No.
O, idzie ten chyba, super.
Powolutku.
O, ci. No to właśnie może...
Teraz jest pod nami to drzewo. No. On wiedział, gdzie iść.
No tak, no to...
Tu jest drzewo, normalne duże drzewo. Drzewo podwodne. I on sobie wszedł to, w to drzewo.
Ja muszę mu popuścić trochę, bo mnie kurwa...
Bo on tu mógł sobie z tego drzewa wyjść na żer właśnie, nie? A my tu, Krzysiu, mieliśmy pod tym drzewem zestaw dawać. To jest dokładnie nasze drzewo.
Bo z tej strony mi się wydaje, żebyśmy go wyciągnęli.
Ale jego może...
Jakbyś, jakbyś tylko słonę.
No, no to dobra. Może go przeciągniesz przez to drzewo. Nie, no jest, jest w drzewie, no. Mamy po prostu tu. Tu siedzi cztery metry przed nami.
W lasy, tu w konary. Rżnij go na ostro. Ile zestaw wytrzyma. Teraz nas przyciągasz trochę, wiesz, do brzegu, nie? Ale spróbuj, bo może on się podda i się wyśliźnie, nie? Jakby czujesz. Teraz będziesz nas po prostu pompował do, do drzewa, nie?
Chyba że splątał dom.
Może w końcu wyskoczy, nie? Cóż, nie masz nie wyjść? O, poszło.
Poszło w pizdu. Wiedziałem, że tak się skończy.
Domin, ale gratulacje za piękną walkę i piękne emocje nam dałeś dzisiaj. O to chodziło.
A, udało ci się, udało ci się, ale...
Następnego wyciągniesz. Dwie ryby, dwa brania w jednym czasie. Dwie stracone. Świetna przygoda. Następną wyciągniesz. Oby poszła.
No.
Przewalił całą rzekę i w jedno... Tu są dwa drzewa tylko. Tu jest jedno i drugie obok. I w drzewo poszedł ciul.
Pany, to zdrowie.
Także... Tak. Mieliśmy świadomość, że tu możemy prawie nic nie złapać, jak prawie zawsze, co jedziemy na jakieś dziwne rzeczy, których nie znamy. Pojechaliśmy w nieznaną wodę, w nieznanym czasie, w którym nigdy byśmy w życiu na ryby nie pojechali.
No nie. Dobra, słuchajcie.
I oni głównie tam jak mówi karpie i tak, i kopele.
Jest taka akcja, że tu się w głowie nie mieści. Drugi raz będziemy zmieniać miejscówkę. Ciśniemy na Mequinezę tym razem. Zwijamy mandżur, jest zamieszanie. Wszystko to musimy zwinąć z tego bagna. Pakujemy się i za kilka godzin.
Tak, pozdrowienia dla Rafała Dropińskiego, który powiedział nam, dał nam trochę wiary, mówi: chłopaki, zwijajcie ten marży, lećcie tam, bo jedyna szansa, że tam rybka jakaś weźmie, bo tu nigdzie nic się nie dzieje, także Rafałku, jak się nam uda złapać jakąś jedną rybkę, dedykujemy ją od razu tobie, a wy piszcie do niego i, i umawiajcie się z nim na jakieś wyprawy, bo chłopak wie co mówi.
Miejmy nadzieję, że Rafał nam uratował dupska, bo powiem wam, że mieliśmy już taką depresję tutaj. Chociaż bawimy się dobrze, bo gramy sobie w szachy, siedzimy, rozmawiamy, różne wspominki życiowe, więc ogólnie rzecz biorąc jest mega fajnie, ale no niestety wędkarsko jest mega słabo, więc zmieniamy miejscówę po raz kolejny, składamy cały mandżur, będzie nas to kupę pracy kosztować, stresu, nerwów i wszystkiego, ale, ale te efekty są dla nas najważniejsze, bo po to tu przyjechaliśmy złowić fajne ryby. Trafiliśmy w słaby okres, znaczy trafiliśmy, no zrobiliśmy to świadomie, więc ciśniemy na Mequinezę, składamy mandżur. Po raz kolejny uwierzcie mi, że to jest mega przedsięwzięcie złożyć to wszystko, ale, ale robimy to, bo walczymy do samego końca jak zawsze. No i ciśniemy na miejsce ostatniej szansy. Mequineza. I zobaczymy, panie Dominiku, co nie?
Tak. Trzeba sprawdzić, bo będziemy żałować, żeśmy nie sprawdzili.
Ty! Ty! Drzewo zwaliło.
O, Boże.
Jakaś paleta jeszcze, kurde. Żeby jakiego gwoździa nie najechali.
Też. Wyrwało je z korzeniami. Masakra.
Oh.
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu w Mequinezie. Ścioraniak, nie wiem co. Tutaj, zobaczcie, cały nasz znowu kolejny raz przewożony mandżur. No tym razem namiotu nie rozkładamy w ogóle tego naszego namiotu, bo to nie ma najmniejszego sensu, nie ma go gdzieś zakotwić, nie ma go gdzie przyczepić, więc zrezygnowaliśmy z tego. Będziemy chyba na łóżkach po prostu karpiowych spać bezpośrednio, tak jakby na dole. Zobaczymy, bo pogoda nas też podobno ma nie rozpieszczać, ale jesteśmy optymistycznie nastawieni, więc zobaczymy, zobaczymy jak się to uda. Tu, tutaj w ogóle ogólnie są troszeczkę inne zasady wędkowania, bo można wędkować do godziny dwudziestej trzeciej tak naprawdę, więc o dwudziestej trzeciej zwijamy, e, zwijamy zestawy i prawdopodobnie weźmiemy sobie hotel. E, jeden zostaje na miejscówce, pilnuje, reszta jedzie na hotel, będziemy się zmieniać. Chłopaki wywożą teraz zestawy e, karpiowe Dominika, zanęcają, rzucają, zaraz my wywozimy nasze zestawy, tam widzicie, stoją już wędziska, wszystko robimy na pelet, bo to jest jedyna szansa, żeby nam się udało powędkować. Zmieniamy zupełnie taktykę i strategię wędkarską. No niestety tak bywa w wędkarstwie, że jak widzicie, jedna wyprawa trzy razy, dwa razy w sumie zmienialiśmy miejscówkę, ale teraz jesteśmy optymistycznie nastawieni, więc trzymajcie kciuki. Chłopaki wywożą. Zachód słońca powoli dochodzi, bo mamy godzinę, która siedemnasta pięćdziesiąt, więc dzisiaj nam za wiele tego wędkowania nie zostało, no trochę nam to zeszło w ogóle wszystko. Ale od jutra szósta rano się tu meldujemy. No i zaczynamy walkę. Coś tam wertykalnie też popróbujemy połowić. Dominik, twoja teoria trochę ją tutaj, powiem ci, szlak trafił.
Nie, ten może być prąd jakiś, kurwa.
Słabo jedzie.
No, w ogóle nie jedzie.
Kogo nie w ogóle? Odpalisz?
Nie wiem, czy tam jest ten orzech tygrysi, czy tam jest ten.
Nie, tu mówiłeś, że po tej stronie jest ten. Orzech tygrysi, mówiłeś, że jest chyba po lewej.
Dominik, ja ci jeszcze jedną teorię powiem.
Gadaj.
Jak jest miejsce, gdzie rzadko się coś dzieje, to okej, ale tu normalnie To lata łódka w jedną stronę za łódką. Jedna w tą, druga w tą, jedna w tą, druga w tą. Teraz fakt faktem jest troszeczkę martwy sezon, ale i ryba jest przyzwyczajona. Tak, tak samo jak w Krakowie, barka za barką, łódka za łódką i rybie to w ogóle nie przeszkadza, bo jest przyzwyczajona. Ona wręcz wie, że jak przejedziesz łódką, to podnosi się wszystko z dna, robi się zamęt i w tam wchodzą krobnica, ławnica, sumy, wszystko idzie, bo jest jedzenie, nie? Także to, że przejdziesz łódką, owszem, jak jest zbiornik, gdzieś gdzie jest cisza, spokój, nagle przeleci jedno coś, no to może ryby przestraszyć, tak?
No jest rybka. Poranną porą. Widzę, że kajtek jakiś jest.
A jak siedzi maszyna! Metr dwadzieścia, ale zawsze dobre.
Lepszy ryc niż nic.
Krzysiu, miałem dwa, dwa, dwie ryby mi wzięły dwumetrowe w pysk, ale nie zapiąłem, delikatnie tylko dotknęły zestaw. W jednym momencie miałem trzy ryby koło dwóch metrów ze sobą i rybki się kręcą. No ten wziął akurat, powiem ci, nad, puknąłem w dno, bo widziałem, że leży, nie? Na dnie.
No.
E, puknąłem w dno, podniosłem nad niego dosłownie trzydzieści centów i widzę, że się składa, nie? I mi ruszył, wziął do pyska, ale odchodzi i przy, wiesz, i zrobiłem przycinkę. Kilka dni wędkowania, nic. W końcu są ryby, wiemy gdzie są. Dobrze.
No. Kierownik wyprawy, jak zwykle zadowolony z życia. Nie wiadomo czemu. Miejscówka ogólnie rzecz biorąc petarda, no. I pod względem karpiowym, bo tutaj Dominik na całej tej odległości ma piękny, piękny blat, taki trzy metry. Więc no, pff, lepszej miejscówki nie można sobie wymarzyć. Tutaj dwie rzeki się łączą, Ebro z dopływem, więc, więc naprawdę ta woda tutaj raz w prawo idzie, raz w lewo. Nie ma jakiegoś dużego uciągu w większości czasu, w zależności <clears throat> tak naprawdę od tego, jak tama puszcza. Ta woda nawet troszeczkę można powiedzieć, że stoi. Mamy styczeń. Więc też liczyliśmy się z tym, że, że no może się nam to nie udać i, i efekty będą słabe. Dziewczyny, dajcie sobie buzi. Tak w czółko.
Jak karpikniemy piętnaście kilo, to będziemy się tak całować, Krzysiu. Tak się będziemy całować.
<laughs> Zatańczymy tutaj na brzegu taki taniec, jakby Dominik życiówkę walnął, że uuu.
O.
Dawaj. Kontaktu dzisiaj nie było z rybką żadną, także nie chcą w ogóle pobierać.
Jeszcze.
Ale myślę, że uda się. No mamy piętnaście godzin wędkowania, także walczymy, żeby złapać tą wymarzoną, piękną rybkę i zakończyć tą wyprawę sukcesem. Bo jak na razie jest to bardzo fajna wyprawa wędkarska. Sprzetyraliśmy się strasznie. Cztery razy zmienialiśmy miejscówkę. Piąty raz już zostawiliśmy wszystko i pływamy na wercie od wczoraj. Wczoraj dwie ryby dwumetrowe pobrały, ale nie wciąłem. Łącznie mamy złapane dwie rybki, ale nieduże. A wiadomo, że duża ryba bardziej cieszy, chociaż w tym momencie cieszy nas każda ryba. Dlatego męczymy to miejsce dzisiaj już tylko i wyłącznie do samego końca. Nie odchodzimy stąd nawet na minutę. Krzysiu, dwa słowa i bierzemy się do roboty.
No to bierzemy się do roboty.
A jak? Czas najwyższy zawijać się do domu. Wyprawa zakończona. Mocna walka. Dwie rybki tylko złapane. Liczyliśmy, że może w tych ciężkich warunkach i nie najlepszym okresie uda się złapać jakąś grubą rybę. Liczyliśmy na rybę dwa trzydzieści plus. Po taką tu przyjechaliśmy, ale niestety jej nie złapaliśmy. To jeden pewny, pewien bardzo dobry wędkarz powiedział, to są ryby profesory i trzeba mieć trochę szczęścia, trzeba wiedzieć, co się robi. Próbowaliśmy, nie udało się. Albo braku szczęścia, albo umiejętności. Krzysiu, dwa zdania.
Nie rzecz biorąc, ja jestem zadowolony, bo psychicznie Można powiedzieć, że się odpoczęło, powędkowało się, w sumie po to tu przyjechaliśmy. Nie udało się, trudno, ale, ale ja uważam, że trochę doświadczenia zdobyliśmy, bo też te przemeblowania nasze, nauczyłem się składać i rozkładać namiot do perfekcji. <laughs> Następnym razem zrobię to dużo szybciej, więc, więc to też jest pozytywny aspekt tego wyjazdu. Zobaczyliśmy też, jak wygląda wyjazd z dużą ilością mandżuru, który, który teraz na tym, na tej wyprawie posiadaliśmy. No i cóż, no, trzeba się skupić na następnej wyprawie. Tą, że tak powiem, e, zaliczyć jako wyprawę, która wiele nam też tej wiedzy dała, ale niekoniecznie ryb. E, ale widzimy się na następnej wyprawie i myślę, że tam powędkujemy konkretnie. E, no i tyle, no i żegnamy się z Hiszpanią. Może, może kiedyś jeszcze tu wrócimy, zobaczymy. Na razie, na razie mam dość Hiszpanii i Ebro, więc, więc na razie sobie darujemy. Zobaczymy, kiedyś być może się tu jeszcze pojawimy. Ale poznaliśmy, słuchajcie, i, i odcinek rzeki w Eskatronie, i odcinek rzeki w Mequinezie. Też byliśmy bardzo ciekawi, jak, jak, jak te odcinki rzeki wyglądają. Różnią się od Riba-roja, więc, więc coś, coś nowego na pewno wpadło. Może kiedyś się pojawimy tu po prostu w sezonie i wtedy sprawdzimy nasze umiejętności, czy je posiadamy, czy jesteśmy jednak dupa, a nie wędkarze i, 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 i trzeba będzie faktycznie sprzedać to w piździec wszystko i, i zakończyć tą przygodę wędkarską e, i, i zająć się może szachami, które zresztą coś nam tam zaczęło nawet, że iść, chociaż Dominik nas deklasował na każdym <laughs> kroku, a, ale udało się Piotrkowi go e, nawet kilka razy pokonać. Więc nic, widzimy się na następnej wyprawie. Było fajnie, wiele wiedzy, miło spędzony czas, chociaż stresu też mieliśmy dużo i, i nerwów, ale chcieliśmy jak najlepiej, a wyszło jak zwykle. No.
Dokładnie. Także trzymajcie się i widzimy się za miesiąc.
Za miesiąc.
<laughs>
Na razie, cześć.
Hej.
What the hell is going on down there?